Witam serdecznie, zapraszam dzisiaj na bardzo smaczny deser w roli głównej rzodkiewka. Poza tym i dodam jeszcze do deseru jedno jabłuszko, troszkę zblanszowanych migdałów. Do sałatki dodam także pęczek szczypiorku. Nie boimy się mieszać takich smaków. Szczypiorek z jabłuszkiem, z rzodkiewką bardzo dobrze się komponuje. Łyżeczkę taką niedużą miodu i około 300 gram jogurtu takiego gęściejszego. Myjemy rzodkiewki, obieramy. Umyte rzodkiewki kroimy w taką kosteczkę. Teraz jeszcze wrzucam ją na sito. W przypadku takich rzodkiewek należy usunąć tą zieloną część. Tak przynajmniej mówią badania, że to jest dla nas szkodliwe, więc tak dla świętego spokoju proponuję Wam to odkroić. Jak widzimy zielonego ziemniaka, od razu go wyrzucajmy, szkoda naszego obierania. To samo się tyczy marchewki, pietruszki. Odnośnie jabłuszka proponowałabym Wam odmianę Jonathan albo Champion, ponieważ to jest taka żółciutka struktura i ona nie zmienia koloru. Pokroję go również w taką kosteczkę jak rzodkiewkę. A jeszcze ważna rzecz, powinnam jeszcze przed posypać rzodkiewkę odrobiną soli, przemieszać na sicie. Kroimy jabłuszko i szczypiorek. Z rzodkiewki odpłynie sporo płynu. Co jakiś czas mieszam rzodkiewkę, żeby szybciej odpłynęła z niej woda. Posiekam migdały. Ponoć 5-6 migdałów dziennie bardzo poprawia komfort psychofizyczny. Nie musimy siekać tak bardzo drobniutko. Chodzi o to, żeby były wyczuwalne w naszej sałatce. Do miski wrzuciłam jabłuszka, teraz dorzucam migdały. Teraz jeszcze pokroję na drobniutko szczypiorek. Część szczypiorku możemy zostawić sobie do dekoracji. Dodaję do miodu troszeczkę jogurtu i wymieszam z miodem w małej ilości, żeby później nie martwić się, że ten miód tam gdzieś nie został wymieszany. Myślę, że wystarczy tego ociekania. Dodaję rzodkiewkę do pozostałych składników.
Dodaję teraz cały jogurt. Myślę, że to taka porcja na 4 osoby. Bardzo fajny deser do obiadu. Dodaję teraz miód rozpuszczony w jogurcie i wszystko mieszam. Zamiast jabłuszka możecie dodać ananasa, kiwi, bądź oprócz jabłuszka zwiększyć składniki i dodać jeszcze inne owoce. Chociaż ja osobiście uważam, że im prościej, tym lepiej. Jabłuszko zawsze mamy pod ręką i bardzo dobrze komponuje się ze szczypiorkiem, z rzodkiewką. Oczywiście próbujemy. Wspaniała, naprawdę rewelacyjna, chrupiąca, pyszna.